All we had to do was follow the damn train, C J.
Pamiętacie go? Czujecie się staro? Bo to on!
All we had to do was follow the damn train, C J. All we had to do was follow the damn train, C J.
Do. Pick up the phone, I'm always home. Call me anytime. Ring three six two four three six oh. I lead a life of crime. Dirty deeds, dirty deeds, dirty deeds.
A, cześć i czołem, znowu my. Dzisiaj będziemy atakować Big Smoke'a.
Pik smoka. Ale w sumie też jest murzynem ten typek.
Tak, to nie jest żart.
Poniekąd.
No cóż, no, goni... On kiedyś napadał na pociągi, więc teraz my będziemy napadać na pociągi.
No tak. Co jest? Ej, ty też masz ciągle czarny ekran?
Tak.
Też. Coś się chyba zlagowało. O, jest. Masz już?
Red Ben Clemson.
No.
Dresses like he's on the way to church.
Kurde, jak ja robię sam, to mogę pominąć, ale jak robię z kimś, to już nie mogę.
Acts like he's never heard a sermon. Rob enough trains, one of these companies is gonna put a head, or maybe all of 'em. He's a hero to some folks, a villain to others, and most likely somewhere in between. Hey, this might interest you. A fella he used to run with lost his leg, became real bitter with it. He's got hisself a vested interest in Ben's demise.
Dobra, jesteśmy.
Meet him over at Mercer Station, he might tell you where to go.
No.
Więc teraz będziemy... No cóż, gonili gościa, który jest... No, gość...
Smokiem.
Tak, to jest Big Smoke.
You looking for Red Ben? She told me you'd be here, but you better hurry up if you want to catch her.
Trochę sobie rewolwer podkręciłem.
Train up near Armadillo. By now they'd be going at quite a clip. So you have to find them near Tumbleweed and get on board somehow.
Ale jest spoko.
And that's all I can give you for free.
Musimy go mieć na żywo.
Begs me a cripple. That don't mean I'm gonna give him up on the plate for nothing.
Co ty robisz tam?
A nie możemy gościa po prostu zastraszyć zastrzeleniem?
All right, then. Let me see. By the time you get to them, probably going through here.
Nie. Go to nie przejmuje. Czekaj.
They're quick.
Dobra.
You'll find
Odszukaj pociąg, dobra.
Bena musi...
Jakąś...
Bena musimy mieć na żywo, jego kolegów możemy zabić.
Ja, ja bym spróbował ich wziąć na żywo.
Ja też.
Bo ja ostatnio wszystkich zrobiłem na żywo. Tylko oczywiście jakiś typek musiał mnie zabić. Jak już uładowałem kogoś do wozu. A samemu to trudno się robi.
Widzę już chyba.
Bo nikt ci nie osłania pleców.
Założymy sobie maskę, żeby było tak bandycko.
Przecież my działamy przecież ten... Yy, dla prawa.
No ale fajnie wygląda człowiek.
No wiem. Założyłem maskę.
Na razie nigdzie Bena nie widać.
Zaraz będzie. O, już jest pociąg. Kurde.
Będę trochę bawił się montażem. W sensie, bo ta misja to może być jedno wielkie nawiązanie do...
Big Smoke'a.
Tak, bo patrz, teraz my gonimy cholerny pociąg.
Ta, i strzelamy.
Ta. Muszę przyspieszyć. Ej, bo mi zaraz stamina koniowi padnie.
O.
Weź trochę zwolnij, to wskoczę na twojego.
No. Takuj.
Dobra, jedź. I teraz uwaga, mili państwo, zaczynam przygodę.
O. No jak jak ten, G T A.
No.
Że teraz wskakujemy.
Ach! O mój Boże! Ale mnie załatwił dupek, zaraz zginę. A, kurde, no.
Follow the damn train, C J.
Wziąłeś?
Zginąłem. A.
Ale jaja były. Kurde. A tam gość się w ogóle zbugował. Zaczął się teleportować.
Tego się nie spodziewałem, że tak to się skończy.
Też.
Wsiądę na twojego konia.
Dawaj, bo tu jest obok pociąg.
Czekaj. Czekaj. Chodź. Chodź.
No, wsiadaj.
W tej misji powinien być taki easter egg, że jak za dużo zawalisz, to nagle słyszysz Big Smoke'a mówiącego All we had to do was follow the damn train. To byłoby fajne.
No.
Muszę zrobić nagranie z naszego napadu na kasyno. Kiedyś.
No. Jak uzbieram trochę hajsu. To ten, możemy jeszcze raz zrobić na agresywnym.
Dobra.
To najłatwiej jest na agresywnym. Bo tam kurde się nie hakuje, tylko tam masz takie ładunki termiczne.
Dobra, muszę... Nie umiem strzelać z konia i jestem... Wsiadaj. Ja przeładuję rewolwer.
Nie, nie mogę wskoczyć. O. Kapu. Zabij.
Chowaj się.
Dobra, ho. Nikt nie idzie po bokach?
Idą. Kurde. Muszę, muszę zwiększyć swoją celność w tej grze. A, właśnie gość się wywalił na kaktusie.
Nie, ja do nich strzelam.
A, dobra. Dobra, jadą.
Czekaj.
Dobra, idziemy. Co do cholery? Jak on się zna znalazł w pociągu? Bo oni się duplikują. Te, bo zaraz lekarstwo szybko muszę wy wychlać.
Dobra, ja już tu jestem. Czekam tu na ciebie.
Czekaj, bo ja tu mam bocznych tych rewolwerów.
Dobra.
Cholera, nie chciałem tego.
Pomóc ci tam?
Mam pewne wo...
Idę do ciebie.
Dobra. Będziemy walić z biodra. A co to za... Dobra, to ty. Ruszają się zbyt mocno, nie będę ryzykować używania lunety. Cholera.
Idę tam do ciebie. Co mi tutaj robisz?
Chodź.
No idę.
Dobra. Na zaklęcie mógłbym zestrzelić może...
Tak. A ja tam paru zestrzeliłem. Czekaj.
Czekaj, o, odsuń się, bo mam tutaj idealną okazję.
E, muszę zobaczyć, gdzie tu coś jest. Tu jest, ej, tu jest jeden przestępca chyba. Nie. Nie wiem, gdzie są.
Nie, nie wiem, zesnajpiłem kilku.
Ja bym chciał wszystkich żywych.
No wtedy kasa byłaby większa. Ja muszę się nieco trochę odkuć finansowo po tych moich ulepszeniach broni.
O, jeden nie żyje już. Już jest.
Fuck, musiałem go zastrzelić.
E, tu jest jeden ży- żywy. Ja go zaraz... Ja, ja go skuję.
Dobra, skuj go.
E, bo on tam jest... Nie strzelaj tylko do niego.
Nie strzelam, atakują nas od boku.
Bo on jest sam. Kurde, wiąż go, wiąż go. O, osłania mnie. Nie! Zamiast się schować, to kurde, moja postać pobiegła. Ej, bo ja leżę.
Jak to le...
No bo moja postać zamiast się schować, to ten. Pobiegła tam. Zabij ich szybko. Szybko, podnoś. Dobra, dzięki. Czemu? Czemu go zabiłeś?
Jak to zabiłem?
No zabiłeś ty. Dobra, nieważne.
Kurde.
Dobra. Nieważne.
Wezmę tylko te... O fuck, amunicja do rewolweru mi się kończy.
O kurde.
Masz? A tam jest jeden. Tam jest jeden.
Tam są. Poczekaj. Dobra, kolega Bena nie żyje.
Czy teraz został tam tylko... Dobra, ja, za, ja, zaj, ja zajmę się tym cholernym maszynistą.
Nie, nie został Ben. No ja chcę wezwać konia i tam do niego pobiec.
Tak, to jest dobry pomysł, słuchaj. Podjadę i załatwię.
Dobra, no Ben, schowaj się, ja nie mogę. Ja nie mogę strzelać, jak on tam jest wychylony ciągle. Kurde, nie mam bolasa. Jak ja mam to zrobić?
O, fuck, o fuck.
Ma rewolwer z samonapinaniem.
Odsuń się.
O, dobra. Weź go obal.
Nie mogę, bo ta lina nie chce.
Odejdź. Dobra, puść.
A mój koń, yy, nie wiem, ma jakiś autyzm.
Słaniaj mnie. Dobra, wiążę Bena. Dostał po ryju ode mnie.
Co jest z moją celnością dzisiaj, nie wiem.
Koń z autyzmem.
O cholera, yy, nie zabiłem, ale za to jesteśmy ostrzeliwywani.
Zabiłeś Bena? Jezu, co ja zrobiłem temu maszyniście? Pewnie tak strzeliłem, że mu głowa odpadła.
Dobra, spokojnie.
Dobra.
Ba
Wzywam wóz.
Fuck, postrzeliłem konia. Dobra, trzeba załatwić tylko tych, którzy... Dobra, ten...
No, nie gadaj.
Dobra! Czy ten ucieka?
Jedzie tu? Jest.
Ach, muszę przeszukać...
Dobra, daj, daj, dawaj swoją radę.
Muszę ich...
Ja biegnę po wóz. Tam się broń.
Wyzwanie dnia ukończyłem i dostanę trochę złota.
No właśnie ja muszę porobić to wyzwanie dnia w końcu. Znaczy nie, są, są też chyba jakieś wyzwania dnia. Nie wiem.
Przeszukam ich. Naboje do rewolwera, pięknie.
Dobra. Biegnę po Benego.
Co, Ben nie żyje?
Nie, biegnę po Benego.
No dobra, ja tu muszę przeszukać jego kolegów.
Fajne włosy ma Ben. I loczki fajne ma.
Tutaj też jest ktoś. Ja muszę go związać. O, to coś leżało. E, ktoś jedzie, czekaj. Przeszuk- przeszukam ich z W. O, tam jakiś typek. Ej, gościu.
No.
Fuck, ale cwaniak.
Nie z nimi tylko. Bo ja ich tu pakuję już.
Nie mam zamiaru, ja tych, tylko chcę zostać te fanty z nich, by potem trochę amunicji zdobyć.
Dobra, to chyba tyle.
Dobra. Weźmiesz tamtego?
Ta.
Ja tam po ciebie podjadę.
No dużo, długo to on nie pożył.
No. To fakt.
Chodź tu. A! Co do cholery.
Dobra, ładuj.
Dobra.
Zobaczę, czy Paweł odpisał. Musicie czekać, sami nagrajcie.
Co?
Co? Pa Paweł napisał? Nie musicie czekać, sami nagrajcie.
No, jak on... O, czekaj.
Cześć.
Nie, jedź, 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 ja sobie będę strzelał do ptaków.
Tylko ja do Pawła piszę.
Jak to, jak to on przeżył ten... Daj, ja będę kierować.
Dobra. Masz woźnicę, ja do Pawła piszę. Tylko nie rozbij wozu. Bo oni wtedy, on ucieknie wtedy.
To znowu go skujemy.
Dobra. Zaraz będziesz mógł oddać, to napiszę do Pawła.
No to gazujemy.
Dobra. On się chyba ten... O, o, słod, smutno poczuł.
Dobra.
Bo chyba myślał, że my nagrywamy bez niego.
No ja no będziemy nagrywać. Dobra, dobra, czekaj, o cholera.
To hamuj, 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 hamuj.
Ty tym steruj.
Daj mi to.
Dałem.
The hell's gotten into you?
Udało się.
Ile będzie?
Put them in a cell. The time for running is over. Time for punishment has begun. You can count it, or you can trust me. It's all there.
Już piąty raz mówi.
No. Ojej.
Ja zobaczymy, ile pieniążków będzie.
No. Ile będzie, jak myślisz? Jak myślisz, ile będzie? Co?
Co?
Jak myślisz, ile będzie?
Nie wiem właśnie. Ale zrobimy jakieś farmy i... Cóż, pieniążki policzymy i to będzie na dzisiejszym odcinku koniec.
sto czterdzieści jeden i trzydzieści dwa samorodki.
sto trzy. A ja ile dostałem? O, nice! Zwróciły mi się pe- e, pieniądze, które wydałem na ulepszenie broni. Dobrze. E, no to to by było na dzisiaj tyle. Może jeszcze nagramy inny odcinek, ale cóż, to był, nie wiem już który odcinek Łowców Nagród, ale w tym polowaliśmy na Big Smoke'a, który już niestety długo nie pożyje. Siema i do widzenia.